Przysiad na jednej nodze to ćwiczenie, które jest połączeniem siły i mobilności. Wzmacnia pośladki, nogi i mięśnie tułowia, a jednocześnie rozwija nasz balans i koordynację. Żeby zrobić przysiad na jednej nodze w prawidłowej technice potrzebujemy odpowiedniej mobilności i elastyczności. Elastyczności ścięgien podkolanowych, żeby utrzymać wyprostowaną nogę w powietrzu w dolnej pozycji przysiadu i mobilności w stawie skokowym, aby nie odrywać stopy od ziemi. Częstym powodem, który uniemożliwia wykonanie przysiadu na jednej nodze, jest ograniczona mobilność w stawach skokowych. W tej sytuacji sztywne kostki odepchną Twoje ciało do tyłu, a skutkiem tego ćwiczenie stanie się prawie niemożliwe do wykonania. Ograniczony zakres zgięcia grzbietowego nie tylko ogranicza Twoją zdolność do wykonania pełnego przysiadu, ale może również prowadzić do wielu kontuzji w dalszej części łańcucha kinetycznego, w kostkach, kolanach, ścięgnach podkolanowych czy nawet biodrach. Osoby z tym problemem, starając się zrekompensować braki w mobilności w kostkach, wykonują taki przysiad z uniesioną piętą. A to zmniejsza stabilność w czasie wykonywania ćwiczenia i najzwyczajniej je utrudnia. Aby ocenić ruchomość swojego stawu skokowego, możesz wykonać prosty test. Uklęknij na jednym kolanie z palcami skierowanymi do ściany, a swoją stopę, a dokładnie czubek dużego palca, oddal od niej na szerokość dłoni. Trzymając stopę płasko na ziemi, zegnij kolano tak, aby przybliżyć je do ściany. Jeśli dotykasz kolanem ściany, zakres Twojego zgięcia grzbietowego w stawie skokowym jest w porządku. Sprawdź jeszcze drugą stopę i jeżeli zakres ruchu jest symetryczny w obydwu kostkach, ćwiczenie mobilizacji stawów skokowych nie jest konieczne i nie powinno to przeszkadzać w nauce i wykonaniu przysiadu na jednej nodze. Z drugiej strony, jeśli jednak nie możesz dotknąć kolanem ściany bez uniesienia pięty, powinieneś popracować nad mobilnością. W przypadku, gdy masz słabą mobilność kostki i chcesz pracować nad przysiadem na jednej nodze, możesz podłożyć coś pod swoją piętę. W ten sposób zwiększysz stabilność w ćwiczeniu podczas pracy nad poprawą zakresu ruchu. W poprawie zakresu ruchu w stawie skokowym pomoże Ci też rozciąganie kostki przy ścianie. Stopę całą swoją powierzchnią trzymaj płasko na ziemi i wykonuj ruchy do przodu i do tyłu. W tym ćwiczeniu, dochodząc do swojego maksymalnego zgięcia, możesz też utrzymać tą pozycję od trzydziestu do sześćdziesięciu sekund. Jeśli poczujesz szczypanie w przedniej części stawu skokowego, przydatna i pomocna może się również okazać mobilizacja stawu skokowego z wykorzystaniem gumy oporowej. W tej sytuacji umieść gumę tuż pod stawem skokowym, a z drugiej strony zaczep ją o stabilny przedmiot. Wykonuj tak zwane zgięcie grzbietowe, czyli takie ruchy do przodu i do tyłu przez trzydzieści do sześćdziesięciu sekund. Pamiętaj, że w czasie wykonywania ćwiczenia stopa całą swoją powierzchnią musi mieć kontakt z podłożem. Z czasem powinno to zwiększyć zakres Twojego zgięcia grzbietowego i poprawić mobilność kostki. Te ćwiczenia wykonuj przed treningiem od jednej do dwóch serii. W ten sposób zwiększysz zakres ruchu i będziesz w stanie zejść w przysiadzie niżej z utrzymaniem całej stopy na ziemi.
Możesz je także wykonywać po treningu właściwym. Pomoże to w dalszej stymulacji i długofalowej adaptacji do większych zakresów ruchu. Przed przystąpieniem do nauki przysiadu na jednej nodze powinieneś komfortowo wykonywać klasyczne, głębokie przysiady, czyli w pełnym zakresie ruchu. Pomocne będą też przysiady łucznicze, które wspomagają poprawę mobilności kostki. Przysiady wykonuj na twardej powierzchni. Taka sprzyja w utrzymaniu równowagi i przełoży się na poprawę kontroli nerwowo-mięśniowej. Kolano nogi pracującej cały czas utrzymuj w jednej linii ze stopą. Jeśli stoisz na miękkiej powierzchni i co chwilę tracisz równowagę, wzmacniasz negatywne wzorce ruchowe. W tym ćwiczeniu częstym błędem jest schodzenie kolana do wewnątrz. Te ćwiczenia pomogą Ci zbudować i zrobić swoje pierwsze powtórzenia na jednej nodze. Możesz zmniejszyć trudność przysiadu na jednej nodze, wykonując go w mniejszym zakresie ruchu. Stań tyłem przy krześle, ławce lub łóżku i wykonuj przysiad na jednej nodze, aż do niego dotkniesz. W miarę budowania siły obniżaj wysokość przedmiotu, którym się wspierasz. W ten sposób zwiększysz zakres ruchu i z czasem wykonasz pełny przysiad bez pomocy dodatkowego przedmiotu. Jeśli czujesz, że jesteś już bliski wykonania swojego pierwszego pełnego powtórzenia bez pomocy krzesła czy ławki, możesz przytrzymać się ręką i w ten sposób budować objętość treningową. Pomagaj sobie tylko tyle, ile potrzebujesz do utrzymania równowagi. Jeśli w czasie wykonywania przysiadu masz trudności z utrzymaniem wolnej nogi w powietrzu, ustaw się na podwyższeniu. Zapewnij to wolnej nodze więcej miejsca w dolnej pozycji. Wraz ze zwiększaniem swojej siły obniżaj podwyższenie, na którym ustawiasz pracującą nogę do momentu, aż wykonasz pełne powtórzenie na ziemi. To ćwiczenie jest skutecznym narzędziem do odblokowania przysiadu na jednej nodze. Wykorzystuje pełny zakres ruchu i pęd. Pęd pozwoli Ci wyczuć pozycję pełnego przysiadu, zanim wykonasz docelowe powtórzenie całkowicie samodzielnie. Stań na jednej nodze i powoli zejdź do przysiadu. Kontroluj całą fazę opuszczania, a kiedy Twoje pośladki dotkną pięty, powoli i z pełną kontrolą przewróć się na plecy. Gdy będziesz maksymalnie przechylony do tyłu i Twoje ciało zechce wracać, wykorzystaj pęd i przeturlaj się do przodu tak, aby stanąć z powrotem na stopie i wykonać kolejne powtórzenie. Staraj się każdy ruch negatywny wykonywać w kontrolowany sposób. Podczas nauki tego ćwiczenia dla najlepszych i najszybszych rezultatów wybierz taką progresję, która jest dla Ciebie wyzwaniem, a w miarę budowania swojej siły zwiększaj jej poziom trudności. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę. Gdybyś też w swoim otoczeniu znał osoby, które mają problemy z głębokim przysiadem i chciałyby to poprawić, śmiało wyślij im to nagranie. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!
Fearless.